Zakład Ubezpieczeń Społecznych ogłosił wyniki konkursu Projekt z ZUS. Najlepszymi w województwie podlaskim okazali się uczniowie z zespołu szkolno-przedszkolnego w Radziłowie. Ich opowieść zusowska zdobyła trzecie miejsce w kategorii film. W tegorocznej edycji konkursu Projekt z ZUS wzięło udział kilkuset uczniów szkół podstawowych z całej Polski. Zadaniem uczestników było przygotowanie filmu, plakatu lub komiksu, który miał wyjaśnić, dlaczego ubezpieczenia społeczne są ważne. Spośród ponad tysiąca nadesłanych prac komisja wyłoniła zwycięzców. Obrady były burzliwe, a decyzja o wybraniu tych najlepszych niełatwa. Do etapu centralnego zakwalifikowało się czterdzieści jeden prac. Wszystkie dzieła były pomysłowe, wyjątkowe, wykonane różnymi technikami. W tym roku szkolnym młodzież z naszego regionu zajęła trzecie miejsce na podium w kategorii film. To uczniowie zespołu szkolno-przedszkolnego w Radziłowie: Julia Grzymkowska, Anita Scech, Filip Milewski, Mateusz Rogowski i Ernest Mogielnicki, którzy wykorzystując swą kreatywność w bardzo obrazowy sposób przedstawili sens ubezpieczeń społecznych. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy.